Siemanko, cześć, z tej strony Danielos. Dzisiaj mamy dzień czterdziesty drugi. Czy wyjdziemy na plus z paczki MatchAttax? Dobra, zobaczmy. Czy coś tutaj będzie, czy nie. Hmm, Sterling z Chelsea, Alex Garcia, Bayer Leverkusen, Cantwell, Rangers, Eric Dier, Bayern, Witsel, Atletico Madryt, Ilkay Gundogan, Barcelona, Alexander Arnold, Liverpool. Mamy Kiwiora z Arsenalu, Martina Odegaarda, kapitana z Arsenalu. Tu mamy jakąś kartę z P S G. Mm, Federico Valverde, winner. Trophy Triumph Steven Gerrard. I tu mamy P S G Crystal. Uuu, super. Chyba nie miałem. Z ekstra. Zobaczymy, czy wyjdziemy na plus z tego. Może być ciężko. Możliwe, że tak na zero. Zostaw łapkę, suba. Cześć.